Siema, jestem Breenek i dziś pokażę wam, jak pobierać yy, filmy z Zalukaj, Cda i różnych takich stron. Yy, na początku musicie pobrać taką wtyczkę, ona jest darmowa dla wszystkich. Klikacie tutaj po prostu dodaj do Chrome czy coś takiego, nie? Tam Filefox i tak dalej, Opera. <laughs> W linki będziecie mieli yy, tego w opisie. Później wchodzicie na jakąś stronę, na przykład Zalukaj. Bierzecie sobie, przypuśćmy, ten film, odtwarzacie go, no i lecimy tutaj, nie musicie klikać, wystarczy, że reklama, klikniecie w film, no i wyświetla wam się wtyczka tutaj w rogu, klikacie, żeby wam pobrało, zapisujecie na pulpicie trzy w wybranym swoim folderze, tutaj, no i tyle w sumie. Film się będzie ładnie teraz pobierał. Jeśli twierdzicie, że tego, że, nie, że chcecie sobie po prostu obejrzeć tylko na przykład nie na Zalukaj, to klikacie tutaj zbadaj, klikacie dwa razy w ten link, pierwszy, jedyny chyba, no pierwszy jedyny, kopiujecie go, odpalacie tutaj i bardzo ładnie otwiera wam się ten sam film, tylko że no to w sumie no, też na Zalukaj, tylko bez reklam, bez niczego. Samą stronę z filmem macie. No, trochę się zaczeka, zanim się załaduje, bo mi się film pobiera. No i tutaj wam się ogólnie wszystko ładnie wyświetli. Mam nadzieję, że pomogło.